Renowacja, przywracanie życia zabytkom to nazwa jednego z programów realizowanych przez uczniów Państwowych Szkół Budownictwa. Nazwa tego programu oddaje istotę zajęć i istotę wykonywania pracy w zawodzie technika renowacji. Naszym celem jest utrzymanie zabytków, które dotrwały do naszych czasów w takim stanie, w jakim one są, ewentualnie polepszenie ich kondycji. Nie każdy z uczniów przychodzących do naszej szkoły wie, że posiada zdolności plastyczne. Ale mamy zajęcia, na których te zdolności można w sobie odkryć, ewentualnie czegoś się nauczyć. Ponieważ konserwator zabytków to w pewnym sensie artysta, więc uczymy się nie tylko techniki, w jaki sposób uzupełnić ubytki, oczyścić zabytek, usunąć jakieś nawarstwienia niepotrzebne, ale też musimy wiedzieć, w jakim stylu powstał jakiś obiekt, musimy wiedzieć, z jakiej epoki pochodzi, musimy umieć rozpoznać tę epokę i tego też możemy się tutaj nauczyć. To są takie zajęcia, które służą nauce zawodu, ale przygotowują nas na studia, przygotowują do studiowania architektury, do studiowania konserwacji zabytków, projektowania, projektowania wnętrz czy innych pokrewnych kierunków. Często zdarza się, że przychodzą do nas uczniowie, którzy nie odkryli w sobie jeszcze umiejętności plastycznych albo są wręcz przekonani, że ich nie mają. Na zajęciach prowadzonych w szkole mogą zmienić zdanie na ten temat, dlatego że prowadzimy zajęcia z rysunku, prowadzimy zajęcia z wytwarzania przedmiotów ceramicznych. Jesteśmy do tego przygotowani, mamy bazę materiałową, mamy różnego rodzaju urządzenia, które w tym pomagają. Prowadzimy też zajęcia z malarstwa i tak jak zwykle powtarzamy, przychodzimy do szkoły nie po to, żeby pokazać, że coś umiemy, ale żeby się czegoś nauczyć. W naszej szkole wielu nauczycieli czynnie uprawia zawód konserwatora zabytków, archeologa, historyka sztuki, w związku z czym nasi uczniowie za pośrednictwem tych nauczycieli mają bezpośredni dostęp do oryginalnych zabytków. Mają możliwość dotknięcia zabytku, dotknięcia śladów przeszłości własną ręką. Mają do czynienia nie tylko z, teori- z teorią, z tym, co możemy opowiedzieć o obiektach zabytkowych, ale też mogą wziąć do ręki naczynie, mogą obejrzeć obraz, mogą odnowić zabytkową ramę, mogą brać też udział w różnych pracach prowadzonych na terenie Gdańska przez różne firmy konserwatorskie, które bardzo chętnie zapraszają nas do siebie w momencie, kiedy prowadzą jakieś ciekawe projekty i nasi uczniowie mogą nie tylko je oglądać, ale też bezpośrednio wejść na teren prac konserwatorskich. Dzięki współpracy z renomowanymi firmami konserwatorskimi pracownie warsztatowe są zaopatrzone w nowoczesne materiały, nowoczesne narzędzia. Nasi uczniowie korzystają z tego, co w danym momencie jest dostępne na rynku i na zajęciach prowadzonych w warsztatach szkolnych mogą ćwiczyć swoje umiejętności, mogą się rozwijać w sensie manualnym, tak, że w momencie pójścia na zajęcia praktyczne poza szkołę wiedzą już, w jaki sposób należy zajmować się zabytkiem. W pracowniach warsztatowych przygotowujemy różnego rodzaju formy, sztukaterie, odlewy gipsowe. Staramy się też przygotowywać różnego rodzaju modele rzeźbiarskie. Wykonujemy płaskorzeźby w drewnie, pracujemy na różnych materiałach, ale też nie zależy nam na tym, żeby wszyscy nasi uczniowie umieli wszystko, tylko żeby mogli doskonalić się w tym, co najlepiej im wychodzi.
Od kilku lat w szkole funkcjonują programy w ramach Erasmus plus. Uczniowie wyjeżdżają na zajęcia do Włoch, uczniowie klas renowatorskich. Nawiązaliśmy współpracę z Uniwersytetem w Pizie. Układa nam się ta współpraca doskonale. Nasi uczniowie w czasie dwutygodniowego pobytu we Włoszech mieszkają we Florencji, a uczestniczą w zajęciach na Uniwersytecie w Pizie. Są to różnego, są to różnego rodzaju zajęcia, bo i laboratoryjne, i zajęcia przy renowacji zabytków. Odwiedzamy też różne interesujące miejsca, które są niedostępne dla zwykłych turystów. I dzięki temu też uczniowie, którzy kończą naszą szkołę, bez problemu odnajdują się później na wyższych uczelniach. Nasi absolwenci też są studentami Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, z którym również nawiązaliśmy bardzo ścisłą współpracę. Bardzo często wyjeżdżamy tam na różnego rodzaju wycieczki, gdzie też możemy się nawet w czasie takiego krótkiego pobytu na uczelni dowiedzieć różnych interesujących szczegółów na temat pracy konserwatora.